Tej! Ty mnie słuchasz, kurwa, frajerze? Jędker! Bo ja, kurwa, tam pojadę i ci, kurwa, w dupę wsadzę grabie! Jak nie wierzysz, to, kurwa, cię ściągnę. A ja pojadę swoimi ludźmi i, kurwa, się bujaj, tej chuju. Odbierzesz te, kurwo, frajerze? Sprzedaj się jak dziwka, kurwa, pedale, kurwa, zajebany, kurwa, frajerze, kurwa. Co ty myślisz, że, kurwa, po Warszawie łazisz, kurwa? Ty myślisz, że, kurwa, łazisz, kurwa, z kurwami po Warszawie? Ty myślisz, że ja nie wiem, kurwa, Warszawę znam, kurwa, tak samo, kurwa, jak ty, frajerze. Robisz, kurwa, disco polo, a nie hip-hop, kurwa, ty, kurwa, kondonie pierdolony. Ja cię znajdę. Twój medaluzik to jest chujowy, szmaciarzu. I przestań mi, kurwa, tu walić jakieś bajki, kurwa, disco polo, kurwa. No. Ja cię, kurwa, i tak ci, kurwa, mordę oczepią. Jeżeli nie wierzysz, zobaczysz. Pierdolę twój monopol. Uważaj, bo na wieży kultury, kurwa, spadniesz, kurwa. Uważaj, kurwa, Jędrek! Jak tam masz, kurwa, Jędrek czy tam, kurwa, Jędra! Ci wyrwią jaja, kurwa, chamski ryju.